Witajcie serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić sobie porządny filtr łupów. Porządny, czyli konkretnie pod Wasz build. Shift F oczywiście otwieramy. Tu można dać utwórz filtr, albo jeżeli zamkniecie, plus utwórz nowy filtr. Nazwa, opis to jest dla Was, żebyście umieli później ten filtr sobie znaleźć. Jeżeli robicie pod klasę, to sugeruję właśnie nazwać sobie tą klasą postaci. Albo na przykład wartownik paladyn, nie? No i zaczynamy nowy filtr. Pierwsza reguła, od której ja zaczynam, to jest ukryj, rzadkość, normalny, magia, rzadki, wzniosły. I w tej chwili ukryło wszystkie te itemy, które tutaj leżały. Kolejne, co do, robię, to ukryj, typ przedmiotu i dole. I w tym momencie ukryło wszystkie idole. Na X oczywiście, jak naciśniemy, to widzimy. I teraz będzie nam dodawało reguły powyżej. Powyżej reguły mają wyższy priorytet. Chcemy klatę. Najpierw zerknijmy jaką. siedemset pancerza, procent pancerza zmniejsza obrażenia w czasie, mana, mana, pancerz i zamiast regeneracji życia, życie bym wolała. Typ przedmiotu, zbroja. Jeżeli zaznaczycie sobie więcej niż jeden, to nie będziecie mogli wybrać podtypu. Tak więc lepiej każdy item, jeżeli chcecie konkretny, robić sobie osobno. Podtyp. Wartownik. Moje to jest akurat insygnia czempiona. Nie przejmujcie się, jak nie znacie nazwy, bo widzicie, to są wszystkie statystyki wypisane. Można po statystykach sobie zaznaczyć. Bardzo ważne, że ja chcę tylko wzniosłe. Przyrostek. Życie. Ja nie pamiętam jeszcze, który pancerz, czy które życie jest na jaki item, więc y, zaznaczam sobie po prostu wszystkie.
Mana. No i mamy siedem. Czegoś mi brakuje. Mana, życie, pancerz. A, pancerz. Nie zaznaczyłam tego pancerza. I teraz chcę, żeby co najmniej dwa te afiksy były w tym itemie, więc zaznaczam sobie dwa. Można oczywiście trzy, można cztery, ale to będzie bardzo, bardzo mała szansa na to, że taki item znajdziecie. A przy dwóch już można kombinować i się bawić craftem. Przy jednym, no bardzo, bardzo ciężko jest. Przeważnie potencjału wtedy brakuje. Są jeszcze opcje zaawansowane. Ja z tego nie korzystam, ale jak chcecie, możecie. Tu można sobie zaznaczyć, jaki poziom afiksów byście chcieli. Jak dacie więcej bądź równy na przykład niż sześć, no to w tym momencie dwa afiksy będą musiały być na szóstym poziomie. Albo wyżej. Tak jak mówię, ja z tego nie korzystam, ale jeżeli zależy Wam na przykład, żeby tylko mana była na tym szóstym bądź siódmym, to możecie sobie zrobić całkiem osobną regułę. Zaraz pokażę zresztą. Widzicie? Wyświetla mi już. Mogę sobie na przykład dać zmień kolor, zaktualizuj i jest różowa. I teraz jak zrobić, żeby szósty poziom konkretnego afiksu? No to wiadomo, typ przedmiotu, zbroja, podtyp ten sam, tu przyrostek, bo jeżeli dodam, że musi być szósty, to nie muszę już zaznaczać, że chcę, żeby item był wyniosły, tak? Bo wiadomo, jeżeli będzie miał szósty poziom afiksu, to na, na pewno będzie wyniosły. Mana albo mana, obojętnie która. Z co najmniej jednym afiksem, więcej bądź równy, sześć. Tutaj jeszcze można łączną wartość stopnia afiksów, ale to już naprawdę lepiej tego nie ustawiać, chyba że chcecie mieć perfect item, bo można sobie dać dwadzieścia osiem, tak? Czyli wszystkie cztery na siódmym poziomie.
To jest, no, nierealne moim zdaniem do wydropienia, no ale... I na przykład zmienimy sobie kolor na jakiś pomarańczowy. No jeżeli nam dropnie klata z szóstym stopniem many, pierwszym bądź drugim, pierwszą bądź drugą maną, to będziemy mieć ją na pomarańczowo. I tak robicie z każdym jednym itemem. Jeżeli chodzi o buty, na przykład ja tutaj mam jeszcze eksperymentalny, to też w prefiksach się wybiera eksperymentalny. Teraz Wam pokażę. Buty. Podtyp. Ja już akurat wiem, buty Cytadeli. Warunek. Rzadkość. Wzniosły. Przyrostek. I tu teraz wystarczy wpisać X P, początek. I nie patrzycie na ten początkowy, przynajmniej w przypadku tych butów, tylko na całość, bo przeniesienie sługusów po użyciu zdolności ruchowej. To jest właśnie ten. No ale w sumie nie tylko ten chcę. Dostrojenie, pancerz. Oczywiście wy zaznaczacie sobie to, co chcecie. Jeżeli potrzebne wam są odporności, no to wpisujecie. I macie wszystkie odporności, tak? Wszystkie odporności, fizyczna, żywiołowa. Ja akurat nie chcę odporności, bo mam. I co najmniej dwa. Dodaj. Wyświetl wzniosłość buty Cytadeli z dwa z ośmiu afiksów. I tak samo robicie z posążkami. Wszystkie mamy ukryte. To są zdobione posążki. Wyświetl. Typ przedmiotu. I dole zdobione. Potwierdź, dodaj. Widzicie? Już. Ale ja chcę tylko dla maga i dla akolitki. Wymagania klasy mag, akolitka. A jeżeli zmienię i usunę maga, to już wtedy go nie widzę. Jeżeli, tak jak mówiłam, przesunę sobie do góry, O, to też nie widzę, bo liczy się ten warunek, który jest wyżej. Tu akurat czy zbroja jest pierwsza, czy idol nie ma znaczenia. Tak więc w ten sposób można się bawić filtrami. Zrobić sobie perfekcyjny filtr pod to, co potrzebujecie. Oczywiście możecie łączyć postacie. Jeżeli gracie dwoma, no to przelogowujecie się na tą drugą, patrzycie, jakie jej są itemy potrzebne i edytujecie ten istniejący już filtr, dopisujecie do niego, więc ta postać wtedy ma szansę Wam dropnąć na jedną i drugą. To by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach. Dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia w kolejnym filmiku.